Czy ekologizm to nowa religia?
Pogadajmy o tym.
Szczęść Boże, Święty Monitorze, ksiądz Piotr Piekło.
Ksiądz Wojtek Iwanecki.
Witamy Was serdecznie w kolejnym filmie. Cieszymy się bardzo, że z nami jesteście. Już czwarty sezon, kolejny odcinek. Być może ktoś jest nowy na kanale, to go witamy, bo dołączył jakimś cudem po akcji Pray for Maturzyści, która jeszcze trwa, także modlimy się cały czas za maturzystów.
Trwa.
A dzisiaj chcemy porozmawiać o ekologizmie, <laughs> czy też, <laughs> no właśnie, no właśnie, nie, nie o ekologii.
Nie o, nie o ekologii. <laughs>
I czy to ten ruch taki ekologiczny, taki skrajny, byśmy powiedzieli, no powie, ideologiczny, ja chciałem powiedzieć lewicowy, no ale dobra, yy, powiedziałem, czy jest, czy właśnie ma takie znamiona religii, skoro na przykład Greta Thunberg nie tak dawno dostała kolejny już chyba w swojej karierze, bardzo krótkiej i życiowej, bo on ma ile, dwadzieścia jeden lat jakoś tak, kariery życiowej, e, doktorat honoris causa, który e, został jej wręczony, została nominowana przez Wydział Teologiczny.
Ideologiczny? Aha, no powiedziałeś. Kariery życiowej.
Więc no to jest pytanie właśnie, jeżeli Wydział Teologiczny nominuje taką osobę, no to dlaczego?
Mhm.
<laughs> Jak to mówię w internetach, przepraszam. A ten odcinek też trochę jest inspirowany odcinkiem Kultury Poświęconej. Zachęcamy Was, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Jeżeli jakimś cudem chłopaki oglądają nasz kanał, no to też Was pozdrawiamy. To podobną branżę trochę robimy, ale my dzisiaj chcemy e, troszeczkę o bardziej o takim religijnym aspekcie tego zjawiska e, porozmawiać. Ty słuchałeś tego podcastu dzięki mnie, także jestem człowiekiem, który tutaj ewangelizuje kulturą poświęconą.
Tak, tak, tak.
E, jakieś potem benefity mam nadzieję, że dostanę z Klubu Jagiellońskiego. <laughs> No i co powiesz na ten temat? <clears throat>
Co powiem? No bardzo fajnie. Pierwszy raz w ogóle zobaczyłem cały podcast, przesłuchałem sobie jadąc.
Tak, bo teraz można go też oglądać.
Choć tak, tak, bo można, aha, tak, bo kiedyś były tylko w tym, w tej formie, to jak na YouTubie sobie zobaczyłem, więc zobaczyłem też twarze.
Kiedyś był tylko... A.
No i coś, coś dla mnie w tej pierwszej części, coś takiego bardziej odkrywczego i takiego zastanawiającego, no to właśnie te dwa aspekty podobieństwa między religią chrześcijańską, tą, którą znamy, a właśnie taką, takim wymiarem religijnym w tym, co nazywamy ekologizmem, czy w tym ruchu całym, który jest. No to dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to apokalipsa, czyli taka apokaliptyka, czyli tak, no my chrześcijanie czekamy na koniec świata, mówimy o końcu świata, Pan Jezus mówił o końcu świata, Pismo Święte kończy księga, która jest, mówiąc tak, no potocznie, o końcu świata, choć wiadomo, że tutaj, no tak, no tak, no tak to odbieramy, nie?
Mhm. Koniec świata. Bardzo potocznie, nie? Bo tutaj egzegeci będą się spierać.
Potocznie, w takiej, w takiej, no tak, tak, tak tutaj w naszym takim, tak, to u, koniec świata, nie?
Mm, tak, tak. Jak komuś powiesz apokalipsa, to myśli o końcu świata.
No i też, też jest w tym dużo prawdy oczywiście. Natomiast nie tylko ona jest o końcu świata, czy o jakim, jakim rozumieniu końca świata tak naprawdę jest apokalipsa, ale nie, nie o tym. Tylko że teraz tak, my mówimy o apokalipsie, mamy te wątki apokaliptyczne i o tym mówią też ci, którzy właśnie no, yy, są orędownikami.
Są orędownikami ekologii.
Tak, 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 tak.
Jesteśmy ostatnim pokoleniem. Nie, bo to jest takie mocne tam, że, że last generation i teraz pytanie, czy last, czy lost, nie?
Last Generation, no takie ruchy nawet się tak nazywają. Lost, tak.
<laughs> Ale no, nie, no to jest, to jest ważne pytanie i myślę, że niektórzy też ten lęk apokaliptyczny przeżywają, szczególnie młode osoby.
No.
Że może tak być.
Mhm. No ja tego doświadczam też, tak jak, jak...
Znaczy ty się boisz.
Znaczy nie, doświadczam tego, że młodzi ludzie tego to przeżyły.
<laughs> Sorry.
Naprawdę dostaję takie pytania, no księże, jak to jest, nie?
Mm. Tak.
Że kolejne jakieś tam przepowiednie, będzie koniec świata, czy nie będzie? Wszyscy mówią, że będzie koniec świata, czyli nie, no.
Z tym, że to ja bym tutaj rozgraniczył, że są takie osoby, które są niewierzące i mają takie lęki apokaliptyczne, bo planeta się kończy i tak dalej, a są osoby wierzące, tylko ich wiara no, nie domaga troszeczkę, bo to nie jest zdrowa wiara, yy, że też mi piszą na Messengerze, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku według fanatyków religijnych, dosłownie to jest cytat z wiadomości, którą dostałem, yy, będzie koniec świata i teraz ta osoba jest przerażona i teraz chce porozmawiać na ten temat.
Mhm. Mhm.
Więc i tutaj, i tutaj jest lęk, jest apokalipsa, natomiast no tutaj w nas wierzących powinna to być pewna też nadzieja, no bo to jest apokalipsa jednak z Bogiem, <laughs> a tutaj apokalipsa bez Boga, no to też trochę bez nadziei, w takim sensie, no co nas może uratować? No tylko nasz wysiłek, a jeżeli on jest niewystarczający.
Mhm. No jeżeli dla kogoś y, największym dobrem w tej religii y, ekologizmu jest ziemia, jest natura, jest życie biologiczne, nie?
Mhm.
To, że my, przed, my, my się skończymy, ale nasze dzieci, następne pokolenia, y, rośliny, zwierzęta, robaczki będą miały te wszystkie gatunki zachowane, no, y, no to tak, no to nagle nie, no to ojej, to wszystko się skończy i jeszcze, nie daj Boże, y, my jesteśmy tym ostatnim pokoleniem, czyli my będziemy gasić światło, czyli tak.
Mhm. Mhm. I, i, I jeszcze nie daj Boże, my do tego doprowadzimy przez nasze eksploatowanie planety, co też jest po części prawdą, <laughs> nie?
No.
W sensie, no.
Nie? Czyli ta, taka, taki ogrom odpowiedzialności, który na nas ciąży, który przeraża po prostu, nie?
Tak. Tak, ta przytłacza, nie?
Już nie, nie, nie chodzi o, nawet o takie poczucie lęku przed tym, że to będzie związane z cierpieniem, bo tu jednak te takie postchrześcijańskie jeszcze jednak obrazy są w ludziach, nie? Że jak mówimy apokalipsa, no to widzimy te obrazy, ty, wiecie, średniowieczne właśnie, tutaj ogień z nieba, to wszystko, nie?
Aha, no, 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 takie średniowieczne, tak? Że tam ogień z nieba i tak.
Takie też no biblijne by się wydawało.
Hmm. Może być ogień z nieba, będzie globalne ocieplenie, będzie już tak ciepło, <laughs> że już się nie będzie dało wytrzymać.
No. No tak, no i będzie ogień z nieba, ogień z dołu będzie i, i ten, i po prostu spłonie, spłoniemy wszyscy.
<laughs> Z każdej strony.
No tak, nie? No, więc, y, więc, więc to, to, to jest to, y, to oczekiwanie właśnie końca y, takie beznadziei, nie? I, i w tym takim poczuciu odpowiedzialności i, i winy, nie?
Mhm.
No a z drugiej strony jest nasze chrześcijańskie oczekiwanie nie końca, tylko tak naprawdę nowego początku, przyjścia Chrystusa, czyli my czekamy na, na, na szczęście, nie?
Mhm. Przyjścia Chrystusa.
W domu Ojca mego jest mieszkań wiele, będzie nowa ziemia, nowe niebo.
Tak jest. Dzi- dzisiaj akurat ta Ewangelia była, kiedy to nagrywamy, więc kiedy nagrywamy?
No.
Możecie sobie sprawdzić.
Tak.
<laughs> e,
No, więc, więc to jest ta różnica, ale te wątki apokaliptyczne są i tu, i tu.
tak. Ale to ja bym jeszcze, bo tutaj żeśmy mocno weszli w apokalipsę, ale chciałbym wrócić do tego, czy ekologizm, czy też ekologia to nowa religia. I e, tak pomyśleć zupełnie, słuchajcie, to nie będzie jakieś super naukowe, ale no warto tak, myślę, sobie trochę porozkminiać. No, i jakie są cechy religii? No jest jakaś doktryna, jest jakiś kult, jest jakiś etos, jest często jakaś organizacja. Nie tak się mówi w religioznawstwie, że to są takie podstawowe cechy. No więc mamy doktrynę ekologiczną, czyli są jakieś badania naukowców, e, czasem są lepiej zrobione, czasem gorzej, ale jest no, pewna taka powszechna świadomość, pewna treść, taka też intelektualna, którą się przyjmuje, poznać, trzeba w nią jakoś wejść, zgłębić.
Mhm. Czyli którą trzeba przyjąć, poznać najpierw, trzeba mieć... Mhm. Mhm.
Ta doktryna skutkuje konkretnym etosem. Nie? No ponieważ ja segreguję śmieci, nie wiem, nie kupuję plastikowej rurki, e, wiesz, wspieram organizacje, które są ekologiczne, e, czyli jest jakaś moralność określona, taka ekologiczna.
Czyli tak, moralność ekologiczna ma taką cnotę, nie?
Pewien etos, nie?
Że, że takim dążę do tego, żebym nabrał dobrych nawyków, które będą praktyką mojego życia, czyli to, co nazywamy cnotą w chrześcijaństwie, nie?
Tak. Mhm. Tak, tak.
Czy w ogóle w filozofii.
Tak, yy, więc jest doktryna, jest etos, jest kult. E, no właśnie, no, jak tutaj yy, znaleźć kult, ktoś powie, no ale no, wiecie, no te pikiety, te takie manifestacje, no czy one służą ekologii? Mm, no mają przebudzić świadomość, nie? No więc to jest dla mnie taka trochę kultyczna misja tego wszystkiego, nie?
Mhm.
Greta, która jest taką, takim papieżem ekologów, nie wiem, <laughs> czy to jest dobrze, czy teraz tutaj jakieś obrazoburstwa ktoś się nie zgorszy, ale no, no jest taką osobą najbardziej rozpoznawalną, a jednocześnie co ona zrobiła dla ekologii w takim sensie, no czy ona coś wynalazła, nie wiem, nie?
Mhm.
Czy, czy ktoś z tego ruchu jakoś lepiej przetwarza śmieci, wiesz, o co mi chodzi, nie?
Mhm.
Że to jakby ten kult jest takim właśnie kultem, czyli, czyli jakby nie daje nic takiego konkretnego, wymiernego, ale właśnie ma przebudzać świadomość, ma niepokoić albo rozbudzać wrażliwość, tak to nazwijmy, no w jakieś też emocje na pewno wchodzi, no i szerzy tę doktrynę i etos ekologiczny, nie?
Mhm. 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 No, jest taką kapłanką, można by powiedzieć, nie? Czyli tak jak ktoś może nam powiedzieć, no a co my robimy, nie? Ktoś, kto jest właśnie po tej drugiej stronie nie, niewierzących, mówi, no to panowie, ale mówicie o sobie, nie?
Tak, tak, no.
No bo też, <laughs> też co żeście wynaleźli, co żeście ten, cały czas macie jakieś książki tak. mądre, coś tam, nie? Powtarzacie, jakieś katechizmy, jakieś takie rzeczy odtwarzacie, nie? No ale, ale nie? No, spotykamy się na liturgii, czyli budujemy taką więź, nie? Dajemy sobie to poczucie przynależności do wspólnoty, yy, chrześcijańskiej, my akurat.
Mhm. Tak.
No i to robi właśnie, tak mówisz o tych pikietach, nie? No to, to ja to widzę, to jest taka, lit- to jest taka liturgia, nie?
To też jest jakieś poczucie przynależności, nie? No bo mamy, nie wiem, grupę na Facebooku, na Instagramie jakieś, jakieś profile, które łączą ludzi właśnie o tej wrażliwości, no i się czują, no właśnie połączeni.
Że... Mhm. Mhm.
No i to jest ostatnia rzecz, jeszcze organizacja, nie? No bo tutaj w kościele na przykład no jest organizacja kościoła, no ja bym powiedział, że tutaj mocno też polityka, nie? No bo Unia Europejska, która jest bardzo biurokratyczną, technokratyczną w ogóle strukturą rozbudowaną, no ten aparat władzy, Fit for fifty five i tak dalej, no on mocno puszuje, czy chcesz, czy nie chcesz, <laughs> że tak się wyrażę, no te rozwiązania ekologiczne, więc ta organizacja też tutaj, tutaj jest, więc no cechy wspólne są, tak kończąc.
Mhm. Ale wiesz co, ja mam taki, taki, taki... Cechy wspólne są, to ja mam taki, taką myśl teraz, nie? Bo patrz, mówi się o tym, że Cesarstwo Rzymskie przejęło ideę chrześcijańską po to, żeby, nie, bo potrzebowało czegoś, co będzie konsolidować, nie, już chylące się ku upadkowi cesarstwo, gdzieś tam podzielone, nie?
Przetrwać. Mm.
I, i teraz wchodzi chrześcijaństwo i, nie?
Mm.
I ta polityka, to ona jakby przejmuje tą ideę chrześcijańską. No i teraz popatrz, to, to, nie?
Tak, a ja myślę, że, to, że, że coś w tym jest.
Unia Europejska sekularyzowana, czyli no bo wiadomo, że u U podstaw mieliśmy chrześcijaństwo właśnie, no, jeżeli chodzi o Unię Europejską, no to teraz te struktury polityczne, one już, już nie mają tego motoru takiego ideologicznego, tak to nazwijmy w cudzysłowie, no chrześcijańskiego, który był u podstaw tych ojców, którzy procesy beatyfikacyjne są porozpoczynane, nie?
Co mówisz? Mhm. Jakiś jeden wspólny cel, tak? Ekologia. Mhm. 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 No tak.
No i teraz potrzebujemy, więc, więc wchłaniamy też piękną ideę, nie?
Tak.
Pragnienie młodych ludzi, nie? No, życia, no, no.
Tak. Pewną wartość, nie? Bo to są wspólne wartości. Teraz jakie są wartości europejskie, nie?
Mhm.
No i ta, ta ekologia będzie bardzo wysoko. Będzie taką wartością, która będzie e, też jednoczącą, znaczy może być taką jednoczącą wartością.
Mhm. Mhm.
Nie? Może być, a nie musi, no bo widzimy też, że dzieli, jeżeli chodzi o te przepisy, to właśnie te prawo, które ma być wprowadzane, elektryki, ale to nie, nie wchodźmy w to.
Mhm. No, natomiast jeszcze jedną myśl, tylko bo ja chcę zamknąć ten wątek, który zacząłem, no bo mówiłem o dwóch elementach i pierwszym była ta apokaliptyka, nie?
Natomiast, no, o kurczę, no wracamy się do pierwszej minuty.
Potem ty, dobra, ty, żeś ten, ty, ty powiedziałeś o tym, o, te, o tej strukturze, a drugim takim elementem, który odnalazłem właśnie w podcaście, jest idea nawrócenia, czyli nie?
Dobra, no. <laughs> Mhm. O, no tak.
Yy, I tego, że tak, i, i tego, że w, w, w naszej, nie, no, na, nawrócić się, zmienić myślenie, metanoite, takie greckie słowo mądre, no i, i, i ten, to nawrócenie, nie, no, no, dobrze, jeżeli jest oparte o jakiś taki radykalizm, jakąś ascezę, nie?
Tej religijności to pasuje.
My też mamy to, widzimy to w Kościele, widzimy to u ludzi wierzących, też takie nasze pragnienia, nie?
Mhm.
Że jak coś robić, no to zrobić to porządnie. No i, i to widać w tym ruchu właśnie ekologicznym też, też mocno, nie? U ludzi młodych, którzy, którzy właśnie radykalizm, nie?
Mhm.
I, i to też ta idea nawrócenia jest tam obecna, czyli to też
To też taki wątek, no właśnie, religijny.
religijne, nie?
No ja powiem tak, że w tym wątku takim no, parareligijnym w ekologii, która oczywiście, za chwilę jeszcze o tym powiemy, no jest tam potrzebna, jest też w Kościele obecna, w Biblii i tak dalej, to nie ulega wątpliwości, ale ja widzę takie przewroty, które, takie pęknięcia, nie, że wiesz, w naszej tej cywilizacji, powiedzmy tak bardzo upraszczając, tym chrystianitas, tym, tym uniwersum takim chrześcijańskim, no, no był ten teocentryzm, nie?
Parareligijne.
Ten Bóg był na pierwszym miejscu, no ale był, dokonaliśmy tego przeskoku takiego, nie, na antropocentryzm, nie?
Mhm.
Antropocen, tak? To w podcaście o tym mówią, tak?
Mhm.
Więc z Boga przeszliśmy na człowieka, ale teraz z człowieka przeszliśmy na ziemię, nie? Na ekologię właśnie, na, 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 na geocentryzm, choć geocentryzm to jest idea no, sprzed Kopernika, tak? Ale to jest w ogóle zabawne, że my jakby wracamy do idei takiej sprzed kopernikańskiej, ale oczywiście nie w sensie fizycznym czy, czy kosmologicznym, ale bardziej, że chodzi właśnie o wartości, o moralność, o, o, o jakąś właśnie, właśnie jakiś etos, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli jakieś takie, takie życie, jakąś taką metafizykę też, nie? Że tutaj wiesz, wszystkie te metafizyczne twoje, twoje dążenia były zaspokajane przez to, że jesteś w Bogu, do Boga dążysz, doskonalisz się, strzelistość katedry, nie?
Mhm.
Która wyznacza ci kierunek. No potem się to zmieniło na człowieka, bo to w tobie jest ten Bóg i to tutaj go odkrywasz, ty jesteś piękny, stworzony na jego obraz i podobieństwo, a teraz żeśmy z tego już w ogóle przeszli na, na ziemię, która jest nam nie dana, zadana i to ją mamy chronić, bo, bo ją źle wykorzystujemy, czy źle ją wykorzystywaliśmy ee, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc to przejście, nie? Najpierw Bóg w centrum, potem człowiek w centrum, a teraz znowu ziemia w centrum. Ja widzę takie, takie pęknięcia i no, no to jest ciekawe, to znaczy co będzie następne, nie?
Mhm. Ja myślę, że wrócimy.
<laughs> Czy my, to, czy my doczekamy w ogóle do tego, czy faktycznie znowu przeskoczymy na Boga?
Ja myślę, że tak.
<laughs>
No to mówisz, że to coś, jakieś koło się domyka tutaj w innym jakby wymiarze, nie tym yy, kosmologicznym, tylko właśnie tym moralnym, że geocentryzm, tak żeśmy sobie to nazwali, nie? To, to takie, wiecie, no bo ten, co, ale co się okazuje, nie? Że jakby odejście od Pana Boga, nie? Którego stawiamy na pierwszym miejscu, nam po prostu popsuło porządek. Postawiliśmy człowieka, zaczęliśmy, wiecie, nie? Wykorzystywać ten świat, wyzyskiwać, nie? Też to, co zostało nam dane, żebyśmy jakby kontynuowali dzieło stwórcze Pana Boga. No i co? No i, no i nam się to roz, roz, rozleciało, nie? No i teraz co? No to teraz próbujmy to ratować, nie? Ale no, robimy da, krok do przodu w stronę przepaści, moim <laughs> zdaniem, a zamiast, zamiast zrobić krok w tył i, i, i wrócić do tego, nie? Że, że Że, że Pan Bóg jakby to wszystko poukładał, nie? I, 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 i to, to nie jest idea, nie? Tylko to jest, to jest prawda, nie? To też dzisiejsza Ewangelia, nie? Ja jestem drogą, prawdą i życiem, nie? Mówi Pan Jezus. Czyli, czyli po prostu no On, On, On to poukładał, On jest prawdą i, i kiedy On będzie na pierwszym miejscu, to, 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 to sobie poradzimy. I z uznaniem tego, że jesteśmy naprawdę koroną stworzenia, jesteśmy piękni, wspaniali, także w tym wymiarze cielesnym jako, jako ludzie, ale też mamy ziemię, która, z którą W takiej pięknej korelacji powinniśmy żyć, nie? W takiej symbiozie, nie? A, a nie jakimś pasożytnictwie.
Tak, no i na koniec właściwie trzeba jeszcze powiedzieć to jedno zdanie, już wpadało, ale no, że nie jesteśmy przeciwnikami ekologii, ani ja, ani ty. <laughs> Uznajemy ekologię i jej potrzebę, natomiast no, trzeba na pewno ją robić mądrze, pamiętać też o ubogich, o tych nie tylko ubogich, którzy są pomiędzy nami, ale to też w podcaście właśnie fajnie chłopaki powiedzieli o innych kontynentach, które są tam, nie wiem, epokę cywilizacyjną do tyłu na przykład i, i trwa u nich rewolucja przemysłowa.
Ani... Hmm. Mhm.
E, pamiętać trzeba też o kosztach ekologicznych i o takim outsourcingu ekologicznym, bo to, że mamy czyste technologie, no to ktoś je nam produkuje, nie? Tę te fotowoltaikę i inne rzeczy czyste, piękne, no ktoś w fabryce gdzieś w Chinach czy Indiach, czy gdzieś tam na dalekim krańcu świata mm, produkuje, tworzy i kopci tylko sobie, nie? A nie, a nie nam.
Mhm.
No my się cieszymy, że mamy
Mhm. Jeszcze pracując w totalnie nieludzkich warunkach, nie?
a my, to jest jeszcze właśnie inna rzecz, jak to tam gdzieś w Afryce czy, czy Indiach wygląda.
Bo to też... Mhm.
Więc no to jest bardzo skomplikowany temat. Nie możemy, nie będziemy go chyba otwierali, bo to nie jest też miejsce i czas.
Mhm.
Natomiast no, zachęcamy Was, żebyście się Wy też wypowiedzieli, co sądzicie na temat ekologii, ekologizmu, czy widzicie takie zagrożenie, czy to jest faktycznie nowa religia, czy widać w tym nurcie takim szerokim takie znamiona religijne, no i czy się w tym odnajdujecie, no i co Wy na to?
A my dokładamy modlitwę z naszej strony, więc czas na patrona odcinka.
A patronem dzisiejszego odcinka jest, no mogła być Greta Thunberg, ale nie jest świętą, badumc, <laughs> ale jest święta Hildegarda z Bingen. Wspaniała święta, żyjąca na przełomie jedenastego dwunastego wieku, benedyktynka. No taka, taki Leonardo da Vinci wśród świętych, mam takie wrażenie, bo czego ona nie robiła? Zajmowała się muzyką, e, mistycyzmem, kontemplacją, zielarstwem, e, gotowaniem, właśnie ochroną przyrody, no wszystkim, wszystkim. Bardzo serdecznie polecamy tę postać, warto sobie ją wygooglować. Bardzo dużo ciekawych rzeczy po sobie pozostawiła. Są też sympozja hildegariańskie, no mnóstwo rzeczy dzisiaj jest treści na temat Hildegardy z Bingen, poszukajcie sobie. A za jej wstawiennictwem chcemy polecać właśnie Panu Bogu sprawę ekologii, no i właśnie tego przyszłości, tego dobrostanu ziemi, którą zamieszkujemy. Święta Hildegardo, życzymy Wam, żeby Wasze monitory były święte.
Módl się za nami. I całe wasze życie. Amen.
Amen.